Hejka, jestem kaczabulan z ponownie kanale. Dzisiaj widzimy się w Slime Rancherach i tak, może nie poznajecie tego miejsca, ale no w poprzednim odcinku na blokowo wspominałem, że nagrywałem odcinek, ale bez dźwięku, więc już postanowiłem, że nie będę tego wstawiał. E, mamy jetpack, w tamtym odcinku ogarnęliśmy go i dodatkowo tak, odblokowaliśmy bramę nową, ona w sumie nic nie zmieniła. Co? Co? <gasps> This is so sweet! Czemu one się liżą? Um, tak pod ścianę od razu? Mordy. Um, ten. Odblokowaliśmy hunterową bramę, ale ona tam nic zbytnio nie zmieniła. E, ponieważ zamknęliśmy tylko ten, mieliśmy przejście do nowego tego. A teraz mamy ten. E, poleciliśmy jakby tam, wiecie, chwila, ja wam pokażę. Jesteśmy, o właśnie to odblokowaliśmy, nie, nie to. Tutaj jak jest ten teleporter, nie, on to tutaj tą bramę otworzyliśmy i mamy przejście takie stąd, no nie? I my przeszliśmy tu prosto i jesteśmy jakby, tu przeszliśmy jakoś. Nie, nie tu, wait, jak my przeszliśmy? Tak jakoś. Zaraz zobaczymy. E, tu ogólnie jest jakiś ten, e, motylkowy. Ale to zaraz. Musimy wrócić, ponieważ my nie mamy miejsca. Przecież mnie, aha. E, musimy wrócić do domu, wrzucić to do laboratorium. Na szczęście e, ten. To nie jest daleko, ponieważ e, mamy przed teleporterem tam laboratorium ten, ten. Jakiś słodziak. Dobra. Dzikie zwierzaki zostawiamy. To był chyba początek. O, tu mamy jeszcze chwila. Wild Honey. Sobie pozbierajmy go. A nie, sorry, Busfax. Okej, ee, dobra, czy to jest to miejsce? Tak, to jest to miejsce, stąd my poleciliśmy właśnie. Okej. A jak widzę, to nawet tutaj to lata. To jakby to nie jest takie... Myślałem, że tego tu nie ma. Idźmy stąd. Ponieważ ja chcę to. Gdzie to jest? Tu. Chodź. <clears throat> Dobra, my już jesteśmy i powiem wam, że już mam plan, e, jak ogarnąć nasze te motylki. Połączymy je w jaskini z tymi właśnie wstydzioszkami naszymi. Teraz tak, chwila, ja muszę ogarnąć, jak, jak tu iść, nie? Mniej więcej już ogarniam ten teren. Tylko muszę się zastanowić. O, tu mamy jakiegoś slime'a. Dobra, jesteśmy. Tutaj poznaliśmy jajko nasze. <laughs> I dobra, chodźmy na górę. Tia. Chodźmy na górę. Eee... <laughs> No co tam? Tutaj nie wiem, nie widzę jakby, aby otworzyć tą bramę, ale ona powinna być chyba do otwarcia. No halo, jak tam wlecieć?
Dobra, my już jesteśmy. Tu są huntery, ale huntera nie potrzebujemy, ale zawsze można go odblokować. Nawet nie wiedziałem, że go nie odblokowałem, ale okej. Mm. Dobra, chodźmy. Hmm. Coś nowego. No fajnie byłoby wziąć to motyle. Już motyle mnie bardzo ciekawią. Nie, ja tam nie chcę zaskakiwać, wiecie? Ja, ja temu miejscu nie ufam. Mm, gdzie my jesteśmy? Tu. Motyle? One chyba tu się spawnią, chyba. Motylki. Um. Budwaksa, no, no dobra, no weźmy go, nie? Najwyżej go wywalimy. Co to jest? Co to było? Idź do wody. Co to jest? Co tu tak walnęło? Boże święty, ludzie. O, nasze płaszczki. Ale chwila. To były motyle wcześniej. Czy mi się wydaje? Nie wiem. Mm. O! Właśnie z nim chcę go połączyć, połączyć, te motylki. Tylko właśnie jakby... Czy ja w ogóle gdzieś idę w jakąś stronę, czy... Tak nie do końca? O, no pewnie Buzwax, to sobie weźmy. To już wszystko? Okej. Eee, tu mamy kurczaka. Wow. Gdzie ja jestem w ogóle? One były dalej. O, tam może byśmy polecieli. Co na to? Ryzykujemy? Ryzykujemy. Okej. Dobra. Okej. Eee, co tutaj jest? Gdzie my w ogóle jesteśmy? A my przypadkiem tutaj... O, nie byliśmy? To już się brama otwiera, wiecie co? My tak troszeczkę oszukaliśmy system, wiecie co? Wyjdźmy. O, okej. <laughs> Okej. Pilar. Pilar, pilar, nie wiem. Yy, kamienny ten. Pilar, no. Pilar. Yy, dobra. Lecimy, wracamy. Nie chce mi się tego zbierać, wiecie, mi się wydaje, że tu będzie wiele ciekawszych rzeczy. Na przykład chodzenie pod drewnie, ee, niż zbieranie tego. O, a to jest mint mango, to mint mango już mam nawet.
Okej. O, co my tu mamy? Może jakiś motylek? Maybe? No. Albo ten, po, po granat. Mam brainrot. No to nie jest mint mango, co to jest? Takie spleśniałe. Mm, gdzie my teraz jesteśmy? Czym idziemy? Idziemy w stronę Huntera? Jakim cudem? Wait. Wiecie co wam powiem? Że ja się strasznie już zgubiłem w tym miejscu. Nie rozumiem totalnie mechaniki. Nie, nagle jesteśmy głębiej? O, tutaj szliśmy, pamiętam to. Um. Tutaj jest ten motyl. Czyli dopiero teraz przyszliśmy? Czemu mi się wydawało, że my już tutaj byliśmy jakby... Nie no. Byliśmy chyba tu. <gasps> Kurczak, mamy kurczaka. Stary. Jedz. Um, ale... To ja się już pogubiłem, wiecie? Czy tu jest motyl? Co to jest? Aha, miodowy. <laughs> um, chyba widzicie moje zakłopotanie. Jest dosyć... No byliśmy tutaj, zrobiliśmy jakieś wielkie koło, czy jaki? E, ten... Grzyb. Halo. No, był motyl, no, ale no wiecie, co to? No to jest ten motylkowy, ale ja chcę motyla, a nie lorda. Give me motyl. Motyl. Spełniło się to, czy mi się wydawało? Wydawało mi się chyba. Dobra, chodźmy na górę. Chodźmy dalej, może dalej się gdzieś zrespawni. O! Nawet dwa! Dobra, chwila, F jeden. Zobaczmy, co one jedzą. Jedzą nektary. No, mówiłem, że to nie jest mint mango, to są te nektary, ale one jakoś spleśniałe są. <laughs> Dobra, chodźmy dalej w świat. Um. Oj, no już weźmy te cztery, ale nie jestem pewien, czy ile mamy tam ten, nie? Um. Mam rozumieć, że to jest Gordo, no nie? Ale potrzebuję nocy. To jest... Oczywiście, że to jest spleśniały nektar, co jakby inaczej. Eee... Czy tutaj coś w ogóle dają ciekawego?
O! Siema, stary. Czy ty jesz kurczaczki? Jesz kurczaczki. Dobrze, o to mamy go zaznaczonego chociaż. Możemy ci nawet pozbierać trochę kur. Jedziesz za mną, kogut. Jak poskakujesz szczęśliwie. O, moja woda tutaj nawet. Mushroom planter. O. Będziemy mogli hodować grzybki. <laughs> Okej. Chwila. Bo mi się zaznaczył tutaj. Nawet go nie nakarmiłem. Oj. Jeszcze tu mogę dawać te ziemniaczki. To kolejna kura. Ale no, fajnie byłoby pozbierać te nektary, ale no jakby ja ich tu nie widzę totalnie. Gdzie ja w ogóle jestem? Już wiem, gdzie jestem. <laughs> Mm. Zrobiłem kolejne kółko, jakby... Dlaczego to miejsce się tak pętli? Ej, no bez przesady. Idziemy tu. Tu chyba nas nie było. Okej, to rośnie na takich kwiatach. Siema, stary. Eee... Ja. Ciebie mam, no nie? Tak, ciebie mam. Idź na dół. Co to? Aha. To nie było mapy. Jakim cudem nagle się cofnąłem aż na... Wiecie co? Wróćmy tu. Wiecie co? Idziemy do domu. Weźmiemy sobie jeszcze e, ten. Wtedy ten, ten plort cały. I tu wrócimy. A jak na razie to idziemy do domu. Którędy dom? <laughs> Eee, chyba jak przejdziemy tutaj, to powinien być dom. Mogę sobie nawet to pozbierać. Bo i tak już wracamy. Dobrze mówię? Tak. To co? To widzimy się w domku. O, dostaliśmy nową wiadomość. To w sumie możemy od razu chyba czytać. Yy, tu. Od Wiktora. O, nawet od... Dobra. U, u. Dobra, od Boba. Od Boba. Hello, pro person. <laughs> Jolki. Jolki plus chicken. Chiki, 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 chiki. Jolki doki. Bob. Czemu jesteś na ciemno?
A my możemy do nich dzwonić. Ej, fajnie. Siema. Czyściłeś laboratorium. Ciekawe. O, dziękuję za wiatrak. Siema. O, jakiś gift. No i to mi się podoba. Jakieś ciasto? Jeszcze tam był honey? O, okej. Dostaliśmy prezenty. Jest jakaś jeszcze wiadomość? Ale dlaczego Bob jest nieosiągalny? Może on potrzebuje pomocy? Może. Mój komputer zaraz eksploduje, on potrzebuje pomocy chyba. Mamy jajko. Mamy plorty jajowe. Um, ile tu jest kurczaków? Więcej was matka tu nie miała? Wy naprawdę potrzebujecie pogofruta. Nie, nie pogofruta, Jezu. Pomegranadę. W sumie mogę wam rzucić truskawki trochę. Bo one mogą troszeczkę pogłodnieć, ale one są też głodne. Wszystkie są głodne. Tragedia. Po prostu tragedia. Macie, pierwszy raz zrobię wam wyżerkę. Reszta pójdzie dla nich. Trzeba się dzielić, tak? Tu. To zrobimy dla was. Dla was tu zrobimy sałatę. Czy tą kapustę. I będziemy szli potem do naszego grzybowego terytorium. Ojej, ale zdenerwowane jesteście. Dobra. Idziemy do naszych grzybków i robimy naszą mieszankę. Jestem ciekaw, jak ona będzie w ogóle wyglądać. Mam nadzieję, że będzie bardzo słodka. Dobra, tu mamy pogów... Boże, pogofruty, co ja mam z tymi? To jest mint mango. Okej. Okay. Ile was tu jest? Raz, dwa, trzy, trzy. W sumie dwa wystarczą. Teraz tak. Wiecie owoce? Wiecie wszystko, to w sumie jeden grzyb. Życzę wam tego tak troszeczkę. Jakie słodziaki. Dobra, tu. I weź ty zjedz. Zjedz to. Okej. Wy macie sufit, dobra, macie. Dobra, wy tu jedźcie na spokojnie. To idzie dla was, misiaki. I tu jest plortów. Matko.
Tu, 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 okej. Wiecie co? Wyrzućmy resztę tych, tych. Dobrze idę w ogóle? Mam nadzieję. Okej. Niestety żegnajcie. Ponieważ my chcemy plorty zebrać wszystkie. Mój królik zeskoczył z łóżka. <laughs> Oj, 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 a wy tu jedzonka nie macie. Jedzonko. Brakuje wam. Oh no. Ej, serio, mój komputer zaraz eksploduje. To chyba nie jest dobry znak. <laughs> Mm, jakie jeszcze plorty można wziąć? W sumie od nich. Jak on nie zbiera? Dobra, bierzemy tu. I w sumie widzimy się zaraz, jak wszystko sprzedam i mój komputer się uspokoi, więc chyba zrobimy mu przerwę lekką od slime rancherów. Dobra, ja już ogarnąłem wszystko i przez ten czas dostaliśmy nową wiadomość. Pieniędzy mamy bardzo dużo, więc możliwe, że po wiadomości kupimy sobie nowy teren. Wiktor, co tam u ciebie? Siema, to jest po raz kolejny. Co znalazłeś? Kolejny gift? Low re Return home portal! O! Chwila, a czy ja to dostałem już jako ten? Nie. Nie dostałem tego jako ten. Chwila. Jak stąd wyjść, bo już nie pamiętam. To było F, czy H, G? Nie. F, T? A, T, dobra. <laughs> Nieważne. Okej, i teraz tak. Eee, chodźmy kupić sobie nowy teren, który my tu mamy. Ten mnie ciekawi, wiecie? I go kupimy. To tylko tysiąc, więc naprawdę mało. Uwaga. Pokażcie mi go, pokażcie mi go, pokażcie mi go. Uuu. Dobra, mamy tak. Możemy nawet tu zobaczyć ile. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Jak on w ogóle wygląda? Tu, tam, tu trzy. Okej. Całkiem spoko on wygląda. I tu coś jest. Aha, takie coś. O. Tu? Już dają? Ciekawego? Halo? Ja chcę tam polecieć. Może to jest samobójcze, ale... I tu polećmy. Może będzie jakiś ten? A. Jesteś tu tylko ty? A. Ja myślę, że coś ciekawego dostaniemy jakieś, wiecie... Ee, tego. Poda. Okej, idziemy tak. Tu leć na górę. Może na górze coś będzie. Jest podzik! Okej.
Fruit flag. Okej. Nie będzie. A, wniesiemy fruty. Okej. No, fajny teren. Na pewno go dobrze wykorzystamy. Tu nie można polecieć na bok? Pokażcie mi to. Wiecie co, chyba nie dolecimy. Ta, ponieważ tam jest przejście na... Tu, takie te. Okej. Dobra. Mm. Wracamy do domu. No, trzeba pamiętać, że mamy ten teren, tak? Okej. I co? I nie wiem, czy wracamy, czy kończymy odcinek? Nie wiem. Mój królik chodzi po pokoju. Jeżeli go słyszycie, problemy do królika, nie do mnie, okej? To nie ja chodzę. E, tutaj kurki... Co to robi Plort? Jolki Plort. <laughs> Dobra. O, nowa wiadomość. No to na koniec odcinka nowa wiadomość. Ona będzie od Wiktora. Królik, co ty robisz? E, dobra. Od... Od Gena. Ziewa? <laughs> Przespało mu się chyba. Lo siento, Bellatrix. <laughs> Niebezpieczne miejsca? O. O, chcę się czegoś dowiedzieć. I upiec mi babeczki. Muffiny. <laughs> Jaki kochany. Okej. To chciał nam powiedzieć yy, Odgen. O, mam truskaweczki. Proszę, misiaki. I co? Ja się z wami żegnam. Życzę wam oczywiście miłego dnia bądź wieczoru. Widzimy się już za tydzień. I co? Do usłyszenia w kolejnym filmie. Bye. <laughs> Wow. Wow. Ale maszyna. <laughs>